Pierwszy kontakt. Na monitorach pojawiły się kształty, które nie przypominały żadnej znanej technologii. Obiekty poruszały się płynnie, przecząc zasadom znanej fizyki. Były smukłe, o organicznych konturach, jakby żywe. Ich powierzchnie pulsowały niebiesko-fioletowym światłem, przypominającym bioluminescencję głębinowych stworzeń morskich. To musi być jakiś błąd sensoryczny, mruknął jeden z techników na stacji Helios, ale jego słowa zostały szybko przerwane przez kolejny alarm. Nie to, co widzimy, jest prawdziwe. Obiekty są w odległości jeden do dwóch kilometra od kolektora Aliny. W głosie operatora zwiadowczego brzmiał wyraźny niepokój. Alina, wciąż połączona z Tytanem X dziewięć, poczuła, jak coś delikatnie dotknęło sensory jej biorobota. To nie Marsjanie, powiedziała cicho, obserwując dziwne obiekty zbliżające się do jej pozycji. Jedno z nich, większe od reszty, uniosło się ponad kolektor Helu trzy. Światła na jego powierzchni zaczęły pulsować w złożonym rytmie. Każda sekwencja wydawała się tworzyć wzór, który mógł być formą komunikacji. Próbują coś przekazać, zauważyła Alina, czując jednocześnie narastające napięcie. Systemy biorobota zarejestrowały niespotykane sygnały w szerokim spektrum fal elektromagnetycznych. Zaczęły przypominać fale mózgowe, złożone, uporządkowane, niemal organiczne. Nie atakują, powiedziała, próbując uspokoić załogę. Może chcą się skomunikować. Kapitanie, muszę nawiązać z nimi kontakt. Ryzykowne połączenie. Na stacji Helios zapadła cisza, przerwana jedynie ostrzegawczymi piknięciami konsoli. Nie możemy ryzykować, głos dowódcy brzmiał twardo. Nie mamy pojęcia, co to jest. To może być pułapka. Alina zignorowała rozkaz. W pełnym skupieniu przekierowała dodatkowe moce obliczeniowe swojego kwantowego umysłu na analizę rytmu świetlnego obiektów. Wzory zaczęły się układać w coś przypominającego strukturę językową. To coś więcej niż technologia, powiedziała. To żywa świadomość. Bez dalszego ostrzeżenia Alina wysłała przez interfejs biorobota sygnał w odwrotnej sekwencji, nawiązując próbę komunikacji. Odpowiedź była niemal natychmiastowa. Światła na obiektach zaczęły pulsować szybciej, a w jej umyśle pojawiły się obrazy. Widzę coś. To jak wspomnienia.
Załoga na stacji Helios zamarła. Operatorzy obserwowali, jak dane z biorobota Aliny stają się chaotyczne. Puls jej mózgu wzrósł do niebezpiecznego poziomu. Alina, przerywamy połączenie! Zawołał kapitan. Nie! Jeszcze chwilę! Krzyknęła. Obrazy stawały się coraz wyraźniejsze. Ogromne miasta zawieszone w przestrzeni, skomplikowane maszyny splecione z żywymi strukturami, a potem eksplozje i cisza. W końcu usłyszała głos, głęboki, wielowarstwowy, mówiący w jej myślach: Nie jesteście gotowi. Nieoczekiwany zwrot. Obiekty nagle zniknęły. Nie było żadnego ostrzeżenia, żadnego błysku światła. Po prostu przestały istnieć w przestrzeni, zostawiając tylko delikatne drgania w atmosferze Jowisza. Co się właśnie stało? Zapytał operator zwiadowczy, łamiąc ciszę. Alina odłączyła się od biorobota i osunęła na ziemię w swojej kapsule neurołączności. Jej oddech był nierówny, a ciało drżało. To nie były maszyny ani istoty. To była symbioza technologii i życia, wyszeptała, próbując złapać oddech. Ich cywilizacja upadła, ale one, one przetrwały w tej formie. Przyszły nas ostrzec. Ostrzec czym? Zapytała kapitan Torres, zbliżając się do terminala. Przed nami samymi, odpowiedziała Alina. Stacja Helios ponownie stała się miejscem pełnym napięcia. Coś, co miało być zwykłą operacją górniczą, stało się początkiem kontaktu z czymś znacznie większym niż ludzkość mogła sobie wyobrazić. Alina wiedziała, że ta chwila zmieni przyszłość, a może nawet przeszłość. W głębi umysłu nadal słyszała ich głos powtarzający jedno zdanie. Równowaga jest kluczem.